Witajcie, w tym filmie pokażę Wam najczęściej popełniane błędy właśnie na mapie Cache przez różnych graczy na różnych rangach. Codziennie te błędy te same są popełniane, dlatego w tym filmie postanowiłam je skrócić. Od razu dodam, że sorry za czarne paski właśnie w demkach z gry, dlatego że po prostu nie wiem, jak je naprawić w programie obecnie, nie mam pojęcia, już tyle razy próbowałam. Jeśli ktoś ma pojęcie, to bym prosiła o pomoc na Facebooku, w grupie Facebooka, która jest właśnie w opisie filmu. No dobra, zaczynając. E, grając po stronie C T, w miejscu, w którym właśnie się tutaj ustawiam, jest nazwane N B K. E, celując właśnie trzeba celować tam, gdzie się stoi. Oczywiście można też celować na siatce. E, tutaj na drugim demku e, zauważcie, że słychać bardzo dobrze te kroki na balkonie. E, jeśli robicie takie kroki wchodząc na balkon, to terroryści, którzy już są w mainie, mogą to usłyszeć i wykorzystać na swoją przewagę. Będą wiedzieć, gdzie jesteście. Nie ustawiajcie się też w rogu właśnie tutaj na tym balkonie. Bardzo łatwo z drzwi zabić, bo widać tą y, waszą postać. Natomiast ustawcie się tutaj właśnie na krawędzi tego balkonu w rogu. Zobaczcie, że te drzwi mniej widać, dlatego przy otworzeniu drzwi też ciężej będzie was zabić. Strzelając drzwi możecie skanować właśnie w tamtym miejscu. E, na, po stronie terrorystów tutaj, jak widzicie, można skanować właśnie ze spawnu. Bardzo często można zabić właśnie tę osobę, skanując A W P-ką. Będąc właśnie w squeaky tutaj, po stronie terrorystów, sprawdzamy te kąty, bardzo często jest tam gracz z C T. Przy otworzeniu drzwi smokujemy shorta, przez co możemy sobie tutaj zacząć patrzeć na forklift i na balkon. Biegając, raszując w mainie, zobaczcie, jak słychać. Jest to bardzo ważne, żeby chodzić tam na shifcie. Zobaczcie, że gracz C T, który właśnie stoi już w tym miejscu, słyszy te wasze kroki w mainie, czyli praktycznie przez pół mapy słychać te kroki. Natomiast w mainie ostatnia rzecz, warto tutaj pamiętać, zauważyć, że można tutaj skanować, ale z A W P oczywiście nie z Digla. Ten skan działa tylko z A W P.